Halo, halo! Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Ja jestem Mateusz, to jest Gothic 2, Noc Kruka bez zbroi Challenge i właśnie wszedłem sobie w ekwipunek i przypadkowo przeglądałem sobie itemki, wyszedłem z ekwipunku i nagle dup, wchodzi szósty rozdział, więc mówię, no dobra, to zaczynamy. Pogadamy sobie z wszystkimi.
Chwila!
Przede wszystkim, żeby co nieco od nich zebrać, skoro można.
Co słychać?
Cholera, musiałeś brać ze sobą Benneta?
Jakiś problem?
Nie, żaden. Rób, co masz do zrobienia i wynośmy się stąd, dobra?
Tak, porozmawiamy sobie z tego względu, że z tego co pamiętam, to Bennett powinien zostać zabity przez wilka i tylko dlatego to wziąłem.
Hej, ty! Jaką broń możesz mi sprzedać?
Tylko najlepsze.
Tylko, o! Faktycznie. Można nam sprzedać najlepszy topór. Ciekawe.
Jak ci się powodzi?
Kuźnia na statku jest trochę przerdzewiała. To przez...
Okej. Dobra, weźmy od ciebie to. Czy ja mam w ogóle jakieś punkty nauki? Mam 30, to możemy się nauczyć zręczności. Chociaż te 5 punktów, zawsze coś. Girion. Nauczaj mnie, szybciej się stąd wydostaniemy.
Jeśli mnie wytrenujesz, będziemy...
Wygląda na to, że nie...
Aha, jedna ręka, dwuręka i kusza. To w sumie nieźle.
Czy wszyscy...
Nie traktuj mnie jak...
Jaki niedobry chłopak. Dobra, Angar. Z Angara chyba możemy sobie zabrać. O, jest Mario. Patrzcie.
Dam ci szansę wykazania się w walce. No, dalej.
Powoli.
Tego się...
Zaczekaj.
Zaczekaj. Ej, ja myślałem, że jak tylko się ten... tylko się pojawimy tutaj, to ona automatycznie znika. Nawet nie wiedziałem, że on tutaj jest. No dobra.
Hej, ty!
Tylko chcę sobie z nim pogadać, bo zwykle to lecę na pałę, nie?
Jak się czujesz?
Odkąd wylądowaliśmy na tej wyspie? Cholera, to się...
Hej!
Kurde, no i takie fajne wątki to były. Wszystko ze sobą połączone, a w Gothicu 3 chuj, dupa i kamień kupa, nie?
Pomóż mi po...
Co O, zręczność.
Nie mogę cię już...
Ja pierdzielę, stary! To kto mnie nauczy, Diego?
Wszystko w...
Jak na razie.
Bo my w zasadzie to możemy sobie parę razy wracać na ten stateczek, nie?
Hej, ty! Szukam do...
A czego dokładnie?
Zręczności. Nie tego.
Czym chcesz się zająć?
Ktoś musi pilnować statku.
No dobra, czyli on i Gorn będą pilnować statku. Co ciekawe, Korangar nie zaproponował mi, że mogę z nim iść. Szkoda, jest Gorn.
Nie rozumiem w ogóle, czym on się tak przejmuje.
Chwila!
Diego to zawsze dziecinnie łatwa.
Chcę trochę.
Fakt.
To było przecież jasne.
Przydać się. Każdy mnie tu dwuręczny może nauczyć.
Wszystko w porządku.
Jak na razie.
No to możesz zapierdzielać. Ale kurde, design tej zbroi jest tak kozacki. <laughs> Dwóch złodziei się spotkało.
Czemu dowiaduję się o tym dopiero teraz?
W dodatku
Nie mów, że o tym nie wiesz.
W końcu to była jego decyzja.
chyba z tym samym dubbingiem.
Czemu dowiaduję się o tym dopiero teraz?
Dobra, okradnijmy sobie Diego.
W końcu to była jego decyzja.
Potrzebuję.
Chyba będę...
O, no i miło z twojej strony.
Dokładnie to samo powiedziałem.
Weźmiemy sobie.
No i jesteśmy.
Ta wyspa leży bliżej.
Nikt nie chce wiedzieć.
Nawet nie wiedziałem o jej istnieniu. Zawsze byłem ciekaw, w jaki sposób orkowie tak szybko otrzymują
Dokładnie to samo powiedziałem.
Powinien był wiedzieć lepiej.
zapasy. Nic dziwnego, skoro po drodze do wnętrza wyspy, gdybyś nie mógł sobie poradzić,
Tak jest napisane w świętych pismach.
O!
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Potrzebuję.
wróć, gdybyś potrzebował.
To przecież oczywiste.
Naucz.
A czego?
To ciekawe.
On myśli, że to takie łatwe.
Staraj się zawsze poruszać z kocią zwinnością.
Przecież nic nowego.
Reszta przyjdzie sama.
Nikt nie chce tego słuchać.
Okej, stary, dobra, jeden level to sobie jeszcze wbijemy, to sobie weźmiemy kolejne 5 punktów.
Kto ci to powiedział?
Lares.
Żadna wielka sprawa.
Jak idzie?
Ta grota rzecz...
A gdybyś się przebrał, a nie chodzisz w stroju obywatela.
To przecież oczywiste.
Ciągle to samo.
Chyba Lester będzie nam mówić, że z Mario jest coś nie tak, nie?
Nie potrzebuję jeszcze więcej kłopotów. Niektóre problemy rozwiązują się same.
Jest coś, o czym...
Coś mi się nie podoba w tym całym Mario.
Mnie i tak nikt nie słucha.
Facet Uważaj na siebie.
Okej.
Nie musisz mnie o to pytać.
Nie teraz.
Nie teraz, może później. No, daj se spokój.
Doszło do mnie to i o.
Hej!
Ja bym tego nie zrobił.
Milten oczywiście nas może nauczyć czarów chyba.
Zupełnie jak za dawnych czasów.
A Watrasa nie mamy.
Święte słowa.
Ajajaj.
Ciekawe, czy i tym razem ci się uda
Naprawdę tak myślisz?
Co takiego?
Wiedziałem, pojawią się problemy.
uratować swój tyłek, gdy wokół...
Czemu nie doszło to do mnie wcześniej?
Nie masz paru
Trochę zapasów.
Dobra, bo oni powinni mieć, no właśnie, szczawie i...
Było dokładnie tak, jak mówię.
Jak to nie masz jagódek?
Lepiej uważać, co się komu mówi.
No szkoda, że nie mamy Watrasa ze sobą.
Tak mi się właśnie wydawało.
No mi się trudno.
To nic nowego.
Masz dla mnie jakieś...
To miło, że pytasz o radę. Masz ze sobą oko i nosa?
Wiedziałem, że pojawią się problemy.
Nie.
Czemu nie doszło to do mnie wcześniej?
Oczywiście, że tak.
Wybacz głupie pytanie, robię się trochę nerwowy.
Nie mów, że o tym nie wiesz.
To jest ciekawe, bo jakbyśmy go nie mieli, to Xardas by nam wysłał.
Ja bym tego nie zrobił. Możemy jedynie przeciągnąć nigdy nie zmieni.
A Milten by był zły na nas. Dobra, w zasadzie to możemy sobie zrobić
Żal biedaka.
To przecież tylko pogłoski.
jeszcze te dwie miksturki. No i trzeba wyruszać.
Nie wiem,
Czy chcę, czy nie chcę, to trzeba.
Jeszcze jakieś coś tam powinno być. Nie, menzurka. A, no menzurka jakby trzeba było oko naładować. A będzie trzeba, bo będziemy mieć jednego smoka ze sobą. Dobra. Smoczy korzeń to sobie zeżremy. Jeden szczaw mamy w zapasie. Dobra, ile my mamy tej zręczności, tak swoją drogą? 237, co za chore liczby. To jest ile? 400 damage'a. <clears throat> Bez trzech. No. Swoją drogą, taka ciekawostka, jak nie mamy powyżej 15 zręczności, to tutaj się pojawi mikstura zręczności. I ona się respi, nie wiem, co 10 sekund chyba? No, praktycznie co chwila. Panowie, żebyście nie wpadli do wody, co? Ja z wszystkim sobie poradzę, tylko nie wpadajcie. Dobra, zróbmy sobie zapis, bo pogadałem z wszystkimi, a oczywiście zapisu jak nie było, tak nie ma, nie? Dobrze, miło, miło panowie. Padajcie sobie. O, elegancko. Ci na dwa strzały, to jeszcze możemy dobić. Możemy dobić sobie te 5 zręczności. Chociaż czy mi to coś zmieni? A nie wiem. Jak możemy, to dobijamy. Swoją drogą, mam nadzieję, że... Chociaż nie, chyba nie ma opcji dostania się na tę wyspę, jeśli zeskoczę na dół, więc trzeba będzie uważać.
Mogłem ci powiedzieć wcześniej.
Dobra, o, mi cały czas będzie mówić to samo. No i teraz już mamy na pewno 400 damage'a.
Ciągle to samo.
Trudno mi w to uwierzyć.
Więc spoko. Jeszcze moglibyśmy sobie założyć ten amulet z 4 do zręczności, ale wolę 30 obrażeń na wszystko. Chociaż wolałbym mieć amulet do zwinności i mieć 10 na wszystko, no ale nie ma to nie ma. Dobra. No. Hopie. No. Dziękuję bardzo. No i trzeba się wypotować. No i tak to będzie wyglądać. Przez całą wyspę tak samo. No ale cóż, możemy sobie jeszcze jeden siły dobrać z jabłek, ale na cholerę mnie to. Jak mam 72 siły. Skąd ja mam te 5 siły, nie? To nie wiem. Zastanawia mnie to, tak szczerze. Bo to jest 5 siły wyuczone. Czy ja żebym się gdzieś majtnął i wziąłem sobie 5 siły? Nie wiem. Okej, posągi orków.
Moglibyśmy tu w sumie te... Ojoj. Deszcze strzał rzucić. Boże, deszcze strzał. <laughs> Deszcze ognia. Ale... Tu chwilowo mnie gonią gnoje. Więc może nie. Zresztą, kurde, mamy ten łuk, to ich wybijemy z łuku. Spokojnie. Naprawdę? O! No, typie. Dobra, dziękuję ci bardzo. Weź, schowaj to i podskocz tam do nich. <clears throat> Panowie. No, zabij tego orka szamana. Ja bym głosował na Tolka Banana, a nie na orka szamana, ale tu widzę, że jest kolejny śmieć. Dziękuję bardzo. Proszę się, no normalnie się proszą. Ej, czekaj, a gdzie jest mój... Gdzie jest moja runa? No. Swoją drogą możemy sobie wziąć to. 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 I nic poza tym. I możemy sobie wziąć leczenie ciężkich ran. Przyda się. Pyk. Pyk. Ork elita, troll jaskiniowy. Gdzieś tu powinien być Pedro. Pedro, Pedro, Pedro. Dobra, tego trolla, no to wiadomo, że z łapy. Chodź tu, bestio. Czy tam jest smocze jajo? Być może tak jest. Zaraz zobaczymy, na spokojnie. No. No i cyk. Dobra. Nie, zupa rybna, wino, chleb. Skóra trolla. A tu jest Pedro. Pedro, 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 P.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
<gasps> A, czyli pierwsza część do pułkownika, dobra. Mhm. A mi się wydawało, że tu jest więcej tych orków. Ja wiem, że tutaj siedzą, nie? Ale... Jeszcze jeden, ork pułkownik, no właśnie. Na ciebie, panie drogi, szczekałem. Szczekałem sobie. Tu dżurka pułkownika, bla, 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 bla. Jakiś wpis w dzienniku. O, moja załoga.
Okej, Lee obejmie dowództwo. Mario dziwnie się zachowuje, od jakiegoś czasu w ogóle się nie odzywa. Orkowy pułkownik to twardy przeciwnik, z tego co wiem, to w jego sali tronowej musi być jakieś tajemne przejście. Ale skąd wiesz? No tak szczerze, skąd wiesz? No bo nie ma żadnej przesłanki, w sensie no to tak wygląda, nie? Ale skąd wiesz? Najpierw po Pedro. Cześć kolego.
Zdrajco. Nareszcie cię znalazłem. Ze wszystkich bezdusznych szumowin, które poznałem w życiu, ty jesteś najgorszy. Przynosisz hańbę całemu zakonowi. Powinienem cię zabić na miejscu.
Błagam, litości. Rzucili na mnie urok. Nigdy nie zdradziłbym klasztoru, gdyby nie oni. Nie wyobrażasz sobie, przez co przeszedłem w ciągu ostatnich dni.
Swoją drogą mam jeszcze jedną rzecz.
Pułkownik orków przesłuchiwał mnie przez wiele dni.
Daj mi jeden powód.
Daruj mi życie. Mogę ci...
Zatem powiedz mi...
Tak, tak, wszystko ci...
W porządku.
Dzięki.
O, weźmie go sobie. Watras powiedział, że jestem złym człowiekiem, ale ja tak nie uważam. Czy tutaj coś jest? A, w ogóle miałem te. Tak kitrałem te tytonie i miody, a nic z tego nie zrobiłem, ale zastanawia mnie jedna rzecz. Bo my mamy ten nasz zwój, nie? Co tam mówi, jakie postacie są przeklęte, nie? I zastanawiam mnie, czy będzie tam Mario. Kurwa, końcowa skrzynka, w sensie w świątyni śniącego były eliksiry, a tu? Nie, nie ma dodanego. To ciekawe. Ale na pewno zebraliśmy miksturkę... O, właśnie, nawet dwie miksturki. No czasy to łyk, to jest 40 HP, to jest dużo. To jest 40 obrażeń, potencjalnie może nam zostać niewiele zdrowia i się uda. Dzięki temu przeżyć. No ale weźmy go sobie. W zasadzie ta świątynia to nie jest duża. No tu już jesteśmy tu, tu przechodzimy przez jaskinki, przez smoka, jesteśmy na mostku. Na mostku wchodzimy tak naprawdę już do świątyni. I w tej świątyni co? Mamy chwilę katakumb i zaraz mamy tą zagadkę wstrętną, nie? Której ja nigdy nie ogarniam, bo trzeba przełączniki w dobrej kolejności klikać. A poza tym
Chodź tu, bydlaku. Już po tobie, bydlaku!
jest ten. Panie! Panie Gomezie, Diego i Pyrokarze. O Pyrokara chyba też Adam Bauman dublażował.
A czemu Torlow broni statku? O kurwa! Lester wyskoczył za burtę!
Morderca!
Odeślemy te bestie do otchłani.
O co ci chodzi, ty? Aha, on jest nieśmiertelny. Dzięki! Dzięki, chłopaki! Aha. Jak morderca, to oni chcą mnie zabić, ale... Ja pierdzielę!
Dobra robota! Jedna bestia mniej!
Ty, a... Możecie przestać mnie atakować? <laughs> Ja chcę Lestera zobaczyć! Lester!
Żal biedaka.
Gdzie on jest? Czy on płynie jakoś do brzegu? Aha, ci we mnie, no pewnie. Czemu słyszałem, że zginął człowiek? Co tu się dzieje? Nie, da się wejść, tędy się da. Dobra, ja to wczytam. Moi drodzy, jestem głupi. Zamiast zaprowadzić go na statek, to mu powiedziałem, że już po nim. No i teraz, jakby to powiedzieć, jest na mnie zły. <laughs> Jaka jest animacja? Jak się to założy? Nie ma żadnej. Na oko i nosa to jest chociaż fajne. Smoczy ogień i magia. Ale na to jest lepsze i na to jest 30, nie? Obrażeń na wszystko. Czy jak ja założę se to...
Lepiej nie próbuj tego po raz drugi.
Pedro?
Chwila! Zmęczony.
Błagam.
Czy ty wrócisz se sam na statek? Nie? Dobra, w dupie cię mam, no tam trzeba pociągnąć za wajchy. O Boże święty. Nie wracamy na statek, bo tylko jeszcze Lester zginie, nie? Czy zginie? Zaś wyskoczę za... Ale to co za abordaż tu został? A co to? Czyżby to był smoczy korzeń? A nie ma tu... Nie ma. Jak zwykle. Goblinie jagody pominięte. Nie tak? Aha, bo tu jest jeszcze jedna, dobra. Elegancko, kurde.
Ciebie sobie załatwimy. Okej, a tu był tylko jeden. No to bezproblemowo, dobra. To robimy zapis w końcu. Cześć, jaszczuroczłek. Oni na strzała padają. Oni na strzała padają. Torkowie są silniejsi. A mi się wydawało, że oni. Chyba że na ten. Na broń mogą mieć większą odporność, a na strzały nie. No tak też może być, nie? No ktoś tu się sfrizował, panie kolego. Może i tam jest, ale wiesz. Bez przesady. O. Szkoda, bo nie mamy 15 jaj. Chyba że tutaj będzie. A, tu są 3 smocze jaja. Nie wiem ile tutaj łącznie jest, no. Powinienem na Khorinis jakieś poznajdywać, ale że nic nie znalazłem, to nie ma. Czy tutaj w tych skrzynkach co to jest? Stary list. Czyli ponownie ktoś został ten? Czy w tych skrzynkach jest coś fajnego? Jakie gówno jest w tych skrzynkach? Dobra, nie przeczekuję tego, bo mi się nie chce, nie? Nie, nie to. Stary list, to chyba to. Ostatnie ostrzeżenie. Nic mnie nie obchodzi, czy uda się wam przeleść przez most z drugiej strony. Dla mnie możecie piec się w piekle. Tak długo jak jestem w swoich włościach, most będzie podniesiony, a każdego mędrka, który będzie próbował strzelić z łuku przełącznik, żeby się tu dostać, osobiście wypatroszę i powieszę na najbliższym drzewie. Archol. <coughs> To ciekawe. Swoich pracowników tak traktował. Smocze jajo. Smocze jajo? Może dla mnie smocze jajo? Smocze jajo? No mówię, to takie syf jest, że to aż... Naprawdę. Żal. Fedaron, czy jak mu to tam jest? Czy tu jeszcze gdzieś jakieś smocze jajka? Ile ja tych smoczych jaj mam? 11, to trochę mało. No ale nie ma więcej. No to jak nie ma, to nie ma, nie? Idziemy sobie pogadać z chłopem.
Zostań, człowieku. Moje zmysły podpowiadają mi, że to ty unicestwiłeś moich najbliższych.
Cześć, kolego.
Czyżby? Kogo nazywasz zabójcą, pomiocie piekieł?
Masz na sumieniu mojego brata, Feomatara, i za to mi zapłacisz.
Więc daruj sobie tę przemowę i przejdźmy od razu do rzeczy.
Daleko zaszedłeś, mały człowieczku, ale już nigdy nie opuścisz tych sal.
No powiedziałbym, że o kurde! Tego się nie spodziewałem. Chłop mnie zrzuci pod tekstury, no. Pogadasz ze mną. Dziękuję bardzo. Może teraz zdążę. Dziękuję bardzo. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Nie trzeba było, nie trzeba było. Co jest w tym kufrze? A! Tu będzie łuk. Kurwa, skrzynka obok smoka. 38 sztuk złota. Czy ktoś coś z tego rozumie? Ja naprawdę chciałbym wiedzieć, o co tej grze chodzi. W sensie, jak... Jakby... Ale projektujesz coś takiego. O, cześć. Nie wiedziałem, że ty tu jesteś. Wyobraźcie sobie, że jesteście projektantem gry, nie?
Jeśli chcesz
I stawiacie takie rzeczy. Właśnie stawiacie lód ludziom, nie? I stawiacie smoka. W takim miejscu. I fajnie, nie? Postawiliście smoka, wszystko spoko. I stawiacie skrzynkę obok. Zamkniętą na zamek, czyli wymaga wysiłku. I co dajecie w tej skrzynce? 38 sztuk złota, czy nie wiem, jakiś fajny eliksir? Cokolwiek. Przecież to jest bez sensu. Z perspektywy gracza to jaki jest cel, żebym ja to otwierał, nie? Tak wszedłem na tę wieżę, bo chciałem wiedzieć, co tutaj jest, ale no... To jest dramat, no. Nie? Pomniejszy szkielet? Takie gówno tutaj leży? Myślałem, że coś ciekawszego tutaj jest. Dobra, nie, to nie. Damy sobie radę i bez tego.
Znaczy bez tego, no z pomniejszymi szkieletami sobie damy radę, ale dziwi mnie, że... Wiecie, to jest szósty rozdział, nie? To powinni być najsilniejsi przeciwnicy, a nie pomniejszy szkielet. Tak naprawdę to tu powinny być same orki elity. A tu ewentualnie szkielety, bo to nawet pasuje. Pan cienia Archol. Mhm. O, a tu jest super berserkera? Ta. Receptura. Dziennik. Strzała, zwój. Fajnie, a coś tutaj jest ciekawego? Mhm. Chyba tak, ale nie potrafię tego przeczytać. No, nie to chciałem zrobić, tylko naładować oko i nosa. Mhm. Embarli nie zrobimy, bo wymaga 15 tych, a ja nie mam tyle. Więc lipa. Dziennik. Co tu jest w dzienniku? Już od 30 dni czy 8 dni, 6 dni czekam na wezwanie. Zaczynam wątpić, czy się doczekam, mimo że zrobiłem wszystko, o co mnie poproszono. Latałem dla nich i przynosiłem różne rzeczy, jak jakiś lokaj. Klucznik nakazał mi zamknięcie krat, ale jeszcze się do tego nie zabrałem. Jak tak dalej pójdzie, to każdy będzie sobie mógł po prostu wejść przez bramę. Szkoda, że nie pamiętam właściwych kombinacji. Bardzo dawno już nie zakradałem się do wielkiej komnaty i nie mogę się doczekać spotkania z mistrzem. Ciekaw jestem, czy pozwolą mi na nie, gdy już do nich dołączę. Wczoraj podjąłem próbę, ale dotarłem tylko do komnaty z dwoma dźwigniami. Nawet nie zdołałem wypróbować kombinacji przyrządników w zachodnim skrzydle. Ta świnia pozamykała komnaty. Jutro spróbuję wydostać od niego klucz. No to fajnie, że dostaliśmy informację, że <laughs> nic nie wiadomo. Zakurzona księga? Aha. A ta receptura? To gdzie jest? A, tu jest. Zdołałem wskrzesić pradawną sztukę. Boję się jednak, że nie spodoba się to Feodaronowi. Muszę zmieszać całe jego potomstwo i stworzyć z niego miksturę w swoim laboratorium. Gdyby jeszcze tylko nie siedział przez przerwę na tych jajach, nadal jednak czuję wobec niego szacunek. Embarla Firgaso, 10 smoczych jaj, jedna starta na proszek czarna perła i szczypta siarki. Miksturę należy doprowadzić do wrzenia i mieszać bez przerwy podczas destylacji. Substancji kojącowej należy używać z umiarem, gdyż wywołuje silne efekty uboczne i może rozchwiać cały system kontroli nad magią. A, czyli 10. A ja myślę, że 15. To w sumie spoko. No i co? I 15 zręczności. Tak o. On tu jeszcze jakaś ma. Aha, to jest ta. Embarla. <laughs> Ja myślałem, że mana. Dobra, 257. Mamy 120 zręczności. Niesamowite. To jest niesamowite.
Oj, oj, oj. A co ty taki się pancerny zrobiłeś, kolego? To ten, jak on się nazywał? Inubis? Też taki pancerny nie był. A czy ja mam zniszczenie? Nie mam zniszczenia ożywieńca. Dobra. Odszedł se, to możemy zapisać. Możemy go konwencjonalnie, a nie tam magią. Chociaż jestem magiem, nie? A możemy zniszczenie ożywieńca go potraktować. O, mam tchnienie śmierci. Ciekawe. Gdzie jest ten pajac? Swoją drogą pamiętam, że kiedyś, albo... Znaczy nie kiedyś. Chyba po prostu w Gothicu... A tam jest skrzynia. Nie, w tej skrzyni też będzie gówno. W Gothicu drugim podstawowym to tego. Smoka ożywieńca dało się chyba normalnie nacelować i zaatakować śmiercią ożywieńca, nie? Nie, nie otwieram więcej skrzynek w tej grze. A czy nie, będę musiał, bo muszę oko mocy zdobyć, ale poza tym to nie ma szansy, nie? Hopie, jestem magiem. Świadom to sobie. Dziękuję bardzo. Klucz Archola, kość, złoto, szkielet. A co tam za wpis w dzienniku? Dwór Irdorath. Następny ognisty smok. Zaczynamy ich mieć podziurki w nosie. Jedyne, czego teraz chcę, to przedostać się przez szczelinę, którą widano dziś za smokiem. Dziennik ucznia z czarnego maga wspomina o komnatach z dźwigniami, kluczniku, kombinacji przełączników. Trzeba to zapamiętać. Nigdy nie wiadomo, kiedy może się przydać. Odkryłem tutaj świątynię, w której pełno jest ożywieńców. Dziwnie przypomina mi orkową świątynię śniącego. Tym razem jednak nie zawiodę, nie tym razem, okej? Wtedy też nie zawiodłeś. Okej, Xardas dał mi amulet. Fajnie, fajnie. Zastanawiam się, czemu to zadanie się nie kończy. No w zasadzie ten czarny mag jest balem, ale czy jakkolwiek to na coś tam wpłynie? O proszę! O proszę! Jest i Mario! Ale z Mario, moi drodzy, porozmawiamy sobie w kolejnym odcinku, bo ten odcinek dobiegł właśnie końca, więc jeśli się spodobało, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie kanał. Ja byłem Mateusz, wy byliście wy, a to był Gothic 2 Noc Kruka bez zbroi Challenge. Widzimy się jutro w kolejnym odcinku, ostatnim z Goticzka. Przynajmniej na tę chwilę. No, także trzymajcie się ciepło. Pa, pa!